Bagata, sexy, cipka spod konina Aha. Zupa taka duża, że i szkoda nie wypinać Aha. Jak nie masz sześciu zer na koncie, nawet nie podbijaj. Aha. Dziś loty private jetem, Ma kiedyś luksus to był finał wakacje w kiedyś było to marzenie Aha. Wszędzie gdzie nie wejdę, to robię wrażenie Powiększyłam dupę jak zrobiłam karierę Bolą plecy mnie, no bo mam za duże obciążenie Mój ex dziwka, jebać typa Akwa. Mógł pić Coca-Colę, a została hop cytryna. Nie wrócę do byłego Kiedyś zostawiła. Ja jestem fagata, seksy, chipka spod Konina. Dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać Jak nie masz sześciu zer na koncie, nawet nie podbijaj. I loty private, kiedyś kiedyś luksus to był finał. Ruchasz ciągle dupki, a masz w domu babę. Może kiedyś znajdziesz taką jak ja, baby mamę. Chciałeś mi pocisnąć, ale masz za małą pałę. Też pomogę ci z rapem, ja przynajmniej nie Koda nie w no, tak, na koncie nawet nie podbijaj. Dziś loty prawej gdzieś kiedyś luksu z Tak jak Hello Kitty, moja kicia jest różowa Słodka w tak jak bo wow. ja jak Dotykałeś na samym dźwięku, nieee! Łyska, już zamki mordę, przekaż, że ty